E A Sports. Cynek Game.
No dobra, idzie kontra. Rodriguez.
Dobra, chuj mu w dupę tam. Psy moi już są już wykończeni, kurwa.
Zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Nie, no nic nie było, no panie sędzio, no. No kurwa chuju ty.
Spokojnie się rozejrzeć.
No rozglądałem się, no. Łe, łe, łe.
No nie, co to za strzał?
O!
Brawo, brawo.
No poważnie? On tak strzelił?
Brawo.
Łe! Wielbłąd. Ale cały to zjebie, patrz. O, dobra, brama. U, u,
O kurwa.
Czemu mi podać w ogóle?
Za co oni robią, ty?
Nie no, ty, ty kopiesz jak jakiś beton, kurwa, bez nóg, nie?
O kurwa jebany, ty chamie, ty chamie, ty. No żółta kartka, kurwa.
Żółta kartka i rzut karny. Uderza.
Kurwa, idę w chuj. Pański komentarz?
Ja myślę, że to byłoby dobre, nie?
Encara Messi, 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 gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar.
Yes,